Cześć Strzelce, witajcie na moim kanale, bardzo dziękuję, że tutaj jesteście. Dziękuję za lajki, miłe komentarze, subskrypcje. Jest mi bardzo miło, kochani, że tutaj zaglądacie. Strzelce, robimy sobie dzisiaj tygodniówkę, czytanie tygodniowe na nowy tydzień, tydzień 22. Talie są dwie, główna, dopowiadająca, przetasowane. Zaraz sobie sprawdzimy, co tam u Was w nowym tygodniu. Czytanie na okres od 29 maja do 4 czerwca 2023. Kochani, kochane strzelce, zaraz sobie sprawdzimy, jaka jest Wasza energia główna na ten nowy tydzień. Zobaczymy, co idzie do przeszłości, bądź co z przeszłości na Was wpływa. Zobaczymy, jakie jest Wasze wyzwanie, bądź problem, słuchajcie, z którym będziecie się mierzyć w tym tygodniu. Zobaczymy, co przyniesie najbliższa przyszłość, jaka jest niespodzianka. Sprawdzimy wynik bądź radę. Ok, kochane strzelce, zatem zaczynamy. Poproszę energię główną dla strzelca na nowy tydzień, tydzień 22, od 29 maja do 4 czerwca 2023. Energia główna to rycerz buław. Słuchajcie, strzelce, będzie Wam się chciało <laughs> działać. Wielkie działanie, wielka akcja. Możecie mieć do czynienia właśnie z innym strzelcem, bądź lwem, bądź baranem. Słuchajcie, a tutaj mamy u spodu asa buław. Kochani, może tak być, że ktoś z Was będzie rozwijał jakąś inspirację, która przyszła do Was w przeszłości, nie wiem, w zeszłym tygodniu powiedzmy, bądź ktoś z Was będzie rozwijał jakąś nową romantyczną znajomość, bądź znajomość, która może się, słuchajcie, przerodzić w coś takiego bardziej pasjonującego, ok? To jedna sprawa. Poza tym, strzelce, będzie Wam się chciało, ten rycerz buław, on mówi o tym, że nam się chce nam się, słuchajcie, podążać za naszymi planami, chce nam się, słuchajcie, działać, mamy siłę, mamy energię. Ja myślę, kochane strzelce, że może w tym tygodniu, o, aniołek tu mi się, <laughs> aniołek się przewrócił. Ja myślę, strzelce, że w tym tygodniu przyjdzie Wam się mierzyć, może działać po prostu z jakąś sytuacją z przeszłości, z jakimś działaniem z przeszłości. Coś zaczęliście w przeszłości i teraz, słuchajcie, będziecie nad tym dalej pracować. Też tak może być, słuchajcie, przy tym rycerzu buław, że może ktoś z Was będzie wybierał się na jakąś dalszą wyprawę, wycieczkę, może za granicę, bądź, słuchajcie, może będzie kontakt z kimś z zagranicy w tym tygodniu, kochane strzelce, nie dziwota, strzelce mają dużo znajomych po świecie, ale też tak może być, że kogoś poznacie, słuchajcie, kogoś nowego z zagranicy. Generalnie, słuchajcie, super energia, rycerz buław, on jest pełen entuzjazmu, pełen energii, pełen wigoru. Słuchajcie, ten rycerz buław, on też zazwyczaj chodzi w takie tereny Jak uskutecznię jakieś, słuchajcie, wyprawy w góry, jakieś hikingi, jakieś, słuchajcie, takie rzeczy, które można robić na zewnątrz, <laughs> na łonie natury. To jest właśnie Wasz tydzień, słuchajcie, strzelce, rycerz buław. Super, fajna energia, dobra energia. Ok, zatem co idzie do przeszłości, bądź co z przeszłości może na Was wpływać, kochane strzelce? Co idzie do przeszłości? Co z przeszłości na Was wpływa? Koło fortuny, słuchajcie, na Was wpływa. 8 buław, wielkie działanie, wielka akcja. Ja myślę, że strzelec pracuje nad czymś większym. <laughs> Ma jakąś misję i słuchajcie, jakieś karmiczne zadanie przyszło do Was, do rozwijania, do pracowania nad tym i Wy się na tym skupiacie. Jak widzicie, ten rycerz jest skierowany w stronę tego koła fortuny. Koło fortuny mówi o tym, że czasami takie rzeczy nas spotykają, nad którymi nie mamy kontroli. Po prostu trzeba je zaakceptować i jakoś umieć nauczyć się z nimi żyć. Okay? Sytuacje karmiczne. I pamiętamy przy sytuacjach karmicznych, że one nie trwają wiecznie, że one kiedyś się kończą. Ja myślę, że tak może było, że strzelec pojechał gdzieś za granicę, gdzieś daleko kogoś poznał, bądź działał gdzieś tam, coś rozwijał i generalnie jesteście nadal pod wpływem tego wielkiego działania. Słuchajcie, koło fortuny, wielki arkan, jesteście pod jego wpływem, czyli generalnie, słuchajcie, koło fortuny mówi się, że to jest jedna z takich szczęśliwych kart, przynosi nam, że w końcu w takiej pozycji przynosi nam dobre wiadomości, ale też, słuchajcie, wrzuca nas na nasze powołanie, na naszą taką drogę życiową. Także możliwe, że właśnie Wy, kochane moje strzelce, mnie tutaj słuchające, jesteście na swojej drodze, jakąś misję macie, słuchajcie, i działacie. Super, szczerze, super. Okej, kochani, zatem jakie jest wyzwanie dla Was na ten tydzień? Jakie jest wyzwanie dla strzelca na nowy tydzień, tydzień 22? Jaki może być problem do rozwiązania dla strzelca? Ok, sprawdźmy. Wyzwanie dla strzelca. Wyzwanie dla strzelca. As mieczy, słuchajcie, wyzwaniem będzie zmierzyć się z prawdą. Wyzwaniem dla Was będzie zmierzenie się z tą przeszłością, z tą karmą, ale też, słuchajcie, podjęcie tej walki. Także, moje kochane strzelce, może będzie jakiś wymóg dla Was w tym tygodniu podjęcia wyzwania, <laughs> podjęcia tego wyzwania, ale też może będzie trzeba podjąć jakąś naukę. O, 6 buław, super. Słuchajcie, już biorę, sięgam po talię dopowiadającą. Słuchajcie, as mieczy jako wyzwanie. Myślę, że tutaj będzie trzeba podjąć jakąś decyzję. Będzie trzeba podjąć, będzie trzeba, słuchajcie, zrobić jakąś diagnozę waszej sytuacji. Generalnie będzie trzeba podjąć walkę, ok? Walka. <laughs> Walka o prawdę. <laughs> Może to będzie walka o prawdę. Słuchajcie, przy tym asie, as mieczy to jest wielka taka logika, wielki rozum, wielki rozum, <laughs> wielki rozum. Działanie, słuchajcie, takie z logiką. Także ja myślę, kochane strzelce, że może w tym tygodniu wyzwaniem będzie dla Was podjęcie właściwej decyzji, takiej logicznej, chłodnej, takiej decyzji, słuchajcie, gdzie nie ma tam miejsca na uczucia, ok? I też tak może być, że może ktoś z Was postanowił iść na swoją własną działalność, ok? I będziecie musieli, słuchajcie, podejmować decyzje, ale związane z tą działalnością, ale też tak może być, że może ktoś z Was z pracy, jeśli chciał jakieś prowadzenie nowego projektu, bądź jeśli ktoś z Was chciał nową, lepszą pracę, bądź jakiś awans, to symbolizuje awans. Słuchajcie, ten as mieczy to też jest właśnie awans. Dobra, kochani. No i wiadomo, potrzeba douczenia się czegoś, nauczenia się. Dopowiedzmy sobie to wyzwanie, as mieczy, to jest as mieczy, 9 mieczy, zobaczcie. Zobaczcie. Ja myślę, kochane strzelce, że jakieś karmiczne nadejszły do Was jakieś karmiczne zdarzenia i Wy za bardzo się może, nie wiem, nie wiecie, jak z tym odnaleźć, bądź się stresujecie, bądź może jest jakiś lęk, ale z tego, co tu na razie widzę, tak miało być i Wy idziecie w dobrym kierunku, podjęliście dobrą decyzję i w końcu to koło fortuny odwróciło się w Waszą stronę, w sensie, że dosyć już jakichś niemiłych sytuacji, kochane strzelce, i wyruszacie do przodu po spełnienie Waszych marzeń, życzeń. Cesarzowa, super, wszelaka pomyślność. Kochani, dlatego ja właśnie myślę, że tym wyzwaniem w tym tygodniu będzie pójście ponad jakieś, słuchajcie, negatywne myśli. Będziecie musieli, kochani, wykazać się zrozumieniem, cierpliwością, ale znajdziecie rozwiązanie. Ten as mówi o dobrej diagnozie, o tym, jest w ogóle jeden z najlepszych asów.
Że jest, słuchajcie, rozwiązanie. Wy musicie je po prostu znaleźć. Słuchajcie, tym rozwiązaniem, znalezienie tego rozwiązania, musicie podjąć tą walkę, tą naukę. Może być nauka, może musicie się czegoś douczyć, strzelce, ale jak to zrobicie, kochani, to po pierwsze nie dość, że stresy, lęki pójdą w zapomnienie, ok? Musicie się z czymś zmierzyć w tym tygodniu. Dojdzie do ugadania, kochani, dojdzie do ugadania, do pogodzenia się i do spełnienia marzeń. Kochani, spełniacie swoje marzenia. Ta karma, te karmiczne wydarzenia sprawiają, że, kochani, zostaniecie, bądź już zostaliście wrzuceni na drogę waszego powołania, jedna sprawa, na drogę spełniania waszych marzeń. Kochani strzelcy, jesteście na dobrej drodze. Te 9 mieczy mówi o tym, że trzeba zaakceptować tą sytuację, że trzeba zaakceptować to koło fortuny, słuchajcie, strzelcy. Nie macie nad tym kontroli, nad tym, co tam się wydarzyło u was. Musicie zaakceptować, wdrożyć to jakoś w wasze życie z tym mieczem, użyć rozumu i słuchajcie, i pójść naprzód, dogadać się z kimś, pójść naprzód i to zaprowadzi was, słuchajcie, ten as mieczy, ta cała karmiczna sytuacja do spełnienia marzeń waszych, do uzdrowienia. Nie traćcie nadziei, moje kochane strzelce, cokolwiek przyszło do was, bądź przyjdzie, tak miało być. I to jest, słuchajcie, część tej waszej drogi tutaj. Myślę, że jest dobrze. Piszcie mi, czy rezonuje, kochani. Zatem sprawdźmy teraz, co przyniesie najbliższa przyszłość. Co przyniesie najbliższa przyszłość dla strzelca? Co przyniesie najbliższa przyszłość dla strzelca? Wow! <laughs> Budowanie solidnych fundamentów, rycerz kielichów. Tu jest. Słuchajcie, może tak być, że może ktoś z was będzie poznał swoją drugą połówkę życia i może wy nie wiecie, że to jest druga połówka życia, ponieważ, nie wiem, jesteście doświadczeni przez życie i jakoś negatywnie i nie możecie uwierzyć we własne szczęście, powiedzmy. Ale ja tu widzę, że dobre rzeczy do Was idą, kochani. Może tak być, że dostaniecie może jakieś wyznanie miłości, może jakieś przeprosiny do Was idą, może jakieś deklaracje, komplementy i gratulacje, kochani. Tutaj macie papieża. Może być ślub, zaślubiny, bądź może być, słuchajcie, nawet wyprawa na jakieś zaślubiny, na jakąś imprezę taką uroczystą, rodzinną, ale nie sądzę. Ja myślę, że tutaj chodzi bardziej o Was, o Waszą stabilizację, o budowanie fundamentów, o budowanie struktur. Też tak może być, kochani, że przechodzicie przez taką wielką drogę rozwoju duchowego teraz, wiecie? I generalnie może tak jest, że zastanawiacie się, czy to jest dla mnie, czy nie. To jest dla Was, słuchajcie, macie błogosławieństwo papieża, idziecie po swoje, jest dobrze. Dopowiedzmy tego papieża. Możecie mieć do czynienia też z bykiem. Generalnie chodzi tutaj o wszelakie wartości i też o nauczanie innych. Może tak będzie, że strzelec się wstrzymywał, nie chce kogoś nauczać, ale taka była, tak zaszło, tak miało być przy tym kole fortuny i będziecie nauczać innych strzelce. Czego to strzelce mogą innych nauczać? Prawa, <laughs> powiedzmy, bądź, słuchajcie, jakiejś ezoteryki, bądź, słuchajcie, prawdy. No, strzelce kochane, mocno u Was w tym tygodniu. Wow, po raz drugi rycerz buław, słuchajcie. Czyli tak, tu chodzi o to działanie wasze. Ha, rycerz mieczy. Wow. Słuchajcie, uda Wam się podjąć tę decyzję, uda Wam się, słuchajcie, jakieś lęki, stresy spowodowane niemiłymi wydarzeniami z przeszłości pokonać. Wow, jest sprawiedliwość, też mała karma. Zobaczcie, tu karma i tu karma. Zaczyna się od karmy, kończy się na karmie. Strzelce, musicie zaakceptować to, co do Was idzie, a przyniesie Wam to szczęście i wielkie emocje. Zobaczcie, Królowa Kielichów. Może tu chodzi o Waszą drugą połówkę, poznacie drugą połówkę w końcu, zdecydujecie się na to. Może tutaj chodzi o to, że Wasza druga połówka ma jakąś sytuację związaną z jakimiś urzędami, którą będzie trzeba razem przejść i razem, słuchajcie, jakoś naprawić, zawalczyć. Też może będzie trzeba Wam zawalczyć nad Waszym związkiem, kochani, ale generalnie ja widzę, że idziecie w dobrym kierunku, że te wasze że wasze działania, które podejmiecie w tym tygodniu, pokazują, że będą one dobre dla Was na przyszłość właśnie, że konsekwencje tych działań przyniosą Wam dobre rezultaty. No, konsekwencją tych działań będzie dobry rezultat. Tak chciałam właśnie powiedzieć. Macie sprawiedliwość? Super. Kochani, jest dobrze, jest grubo, jest w ogóle bardzo ciekawie, kochane strzelce. Zatem, jaka jest niespodzianka w tych okolicznościach? <laughs> Jaka jest niespodzianka dla strzelca na nowy tydzień? Co się zmanifestuje dla strzelca, bądź co strzelec zmanifestuje? Zobaczmy. Wow, słuchajcie, rydwan. <laughs> Może tak, może strzelec sobie kupi samochód nowy, bądź wygra samochód, bądź pojedzie, o, znowu mamy karmę, bądź, słuchajcie, kochane strzelce, ja myślę, że rzeczy Sytuacje w Waszym życiu w tym tygodniu będą karmiczne, będą bardzo szybko się działy. Zaprowadzą on Was tę sytuację, ten cały tydzień bliżej ku Waszemu celowi i generalnie tak miało być. Zobaczcie, mała sprawiedliwość u spodu. Dojdzie do wyrównania pewnych sytuacji. Także może być, jeśli jakiś strzelec czeka, powiedzmy, na oddanie długu, bądź powiedzmy na jakąś kasę z urzędu, bądź od kogoś, żeby móc ruszyć z Waszym planem. Ja to widzę, że to w tym tygodniu przychodzi. Też widzę, że szybko będą się rzeczy działy. No, może to też chodzi, słuchajcie, o podróż, jakąś niespodziewaną podróż, bądź <laughs> kupno fajnego auta. Może też tak być, kochani, że może będzie trzeba w tym tygodniu spojrzeć na ten samochód, który macie, na ten auto, środek lokomocji, może będzie trzeba coś tam w nim naprawić, może oddać do mechanika, żeby zobaczył, czy tam olej jest ok. <laughs> Ale, kochani, dopowiedzmy tą niespodziankę. Niespodzianka dla strzelca na nowy tydzień. Głupiec, słuchajcie, rzeczywiście nowy etap życia. Bardzo szybko wchodzicie na nowy etap życia w tym tygodniu. Szybko się to Wam zmanifestuje. Będziecie bardzo zaskoczeni. Właśnie, szybko mogą przyjść jakieś wiadomości, które sprawią, że będziecie bardzo zaskoczeni, ale dojdzie do współpracy, kooperacji i dojdzie, słuchajcie, do pójścia w górę, do budowania tych fundamentów, do stawiania tych fundamentów. I król kielichów, może to chodzić o Waszą drugą połówkę też, rzeczywiście coś razem będziecie z nim działać. Po prostu będzie Wam dane ruszyć do przodu. Będzie tak, albo Wy komuś będziecie mogli pomóc, waszej drugiej połówce, bądź waszej drugiej połówce będzie dane ruszyć do przodu. Będzie dane, słuchajcie, zapomnieć o jakichś tam nieprzyjemnych sytuacjach z przeszłości, ale też, słuchajcie, jeśli to jesteście Wy, to Wam będzie dane, słuchajcie, ruszyć do przodu. Nie tylko waszej drugiej, nie tylko tej waszej połówce, ale to Wam, słuchajcie, kochani, ruszacie do przodu po niezbyt miłych dla Was doświadczeniach. Słuchajcie, jakby dostajecie jakby drugą szansę od wszechświata po to, żeby ruszyć do przodu, żeby w końcu, słuchajcie, zmierzyć się z jakąś tam karmiczną sytuacją. Generalnie, słuchajcie, ta niespodzianka jest niesamowita. Myślę, że po pierwsze może być podróż, która zaprowadzi Was na jakiś nowy etap życia, czegoś tam się dowiecie, czegoś wspaniałego, co pozwoli Wam, słuchajcie, budować Waszą stabilizację i łapać ten dystans do dotychczasowych problemów. Super! Tu jest generalnie ta piątka mieczy mówi o nowym starcie w lepszych dla nas teraz, sprzyjających bardziej warunkach. Super! Strzelec coś zaczyna. Strzelcowi coś się udaje w tym tygodniu. Okej, dobra, jest okej, strzelce. Zatem, kochani, jaki jest wynik? Jaki jest wynik tego waszego działania z tego tygodnia, bądź rada? Zobaczmy, wynik bądź rada dla strzelca.
Dziewiątka mieczy, ostatnia walka przed Wami, słuchajcie, nie, dziewiątka mieczy, dziewiątka buław, ostatnia walka jeszcze i tu mamy pustelnika. Słuchajcie, może tak będzie, że to ja myślę, kochani, że to jest rada. Rada dla Was jest taka, kochane strzelce, żeby nie tracić siły i wiary w swoje siły. Nie tracić siły? Nie tracić siły na wątpliwości, kochani, i wierzcie w siebie. Jesteście osobą doświadczoną, wiecie, czego chcecie, jesteście na dobrej drodze. Coś takiego jeszcze musi się wydarzyć, myślę, musicie to zamknąć, może musicie komuś odpowiedzieć, może będziecie musieli, słuchajcie, odpowiedzieć tutaj temu papieżowi na jakieś pytanie jego w waszej sprawie, ale słuchajcie, wiedzcie, że jesteście już na końcóweczce, już się wam, już coś tam wam będzie, słuchajcie, rozjaśniać się w waszej sytuacji, kochane strzelce. Jeszcze jedna bitwa przed wami, bitwa, wiecie co? To nie jest bitwa, to jest taka może malusieńka potyczka, może nie, może po prostu odpowiedzenie komuś na pytanie, to jest jedna sprawa, ale pamiętajcie, że wy macie, to jest pustelnik, że wy macie dobrą odpowiedź dla niego, dla kogoś, dla kogoś, może dla jakiegoś urzędu. Macie dobrą odpowiedź, ponieważ panna to jest, słuchajcie, wyższa oktawa Merkurego, ma super odpowiedzi, które trwają, które są dobre, które są trafne. Właśnie z tym mieczem, z tą panną. Ja myślę, że musicie jeszcze wpaść na jakiś pomysł <laughs> i myślę, że na niego wpadniecie i myślę, że szybko pójdzie Wam w tym tygodniu rozwijanie Waszych, słuchajcie, talentów, rozwijanie Waszej pasji i też pozbywanie się jakichś problemów z Waszego życia. Strzelce, ale macie mocne karty na ten tydzień, będzie się działo, kochani, szykujcie się. Dzięki serdeczne, pozdrawiam, pa pa!